Aj, obowiązki, obowiązki, dzień jak co dzień, drodzy Państwo.
Kacze towarzystwo przyszło dominować tą kapustę.
Takie obierki, trochę sałatki niezjedzonej z urodzin.
Pokaż no mi, Jaruś, ty mój kozi synku. <laughs> A Piotruś nawet przyszedł z mamusią wyżerać, ale mamusia teraz chwilę tam poszła do kapusty
Czy to ci smakuje? Z Franusiem, z tym swoim chłopakiem. Ona se małego wzięła. Tak jak u ludzi, nie? Też niekiedy wielka baba małego chłopa weźmie, nie? <laughs>
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj będzie dzień yy, dietetyczny. Puśka, gdzie ty jesteś? Chodź no tu. Chodź no tu, maluchu, bambuchu. Łazisz w tych kartonach tam. Kici, kici. No chodź. No co ty robisz? Wczoraj żeś myszkę małą zabiła. Chodź no tu, chodź, kici, kici, kici. Chodź, chodź, kici, kici, kici. Chodź no tu. Chodź no tu, chodź. Patrz, ej. Ona się zrobiła normalnie taka wredna. Dobra, dzień dietetyczny. Dzisiaj nie mam nic więcej do zaoferowania dla tych gadzinów jak trochę kapusty i dynie. A dopiero wieczorem sypnę im zboża, bo muszę jechać kupić. Idę po noża. No, który pierwszy pod nóż? Jaruś, chyba ty, bo ty najbardziej śmierdzisz tu. Franek też jest koziołek, ale tak nie śmierdzi. No poczekajcie ładnie chwilę tutaj. Tylko te ptasiory obsłużę, rachu ciachu je wypuszczam, bo no już szajby dostają tam. Chociaż na takie ćwiartki indyki uwielbiają kapustę, także one to na pewno sobie fajnie przerobią. Także dobra, te kawałki ech, walnę tutaj.
A tą całą główkę, co nam została, nadziejemy za chwilę. Tu na pal. Czekaj, kurde. No dzisiaj dieta, dieta. Dobra. Dzisiaj dieta, muszą być te dupska przeczyszczone. To ściągam. I to trzeba gdzieś wyśwignąć. Wstępnie tu. I tego głąba nadziewamy. Okej. No niestety muszą ptaszyska dzisiaj poczekać trochę na, na pszenicę. Bo kurde muszę pojechać piętnaście kilometrów, żeby ją kupić. To wszystko tyle źre, słuchajcie, że naprawdę masakra. W sumie tutaj jeszcze są te dynie i one tak czy siak te dynie, widzę, szlachtują. Ach, to weźmiemy dwie dynie jeszcze im tam wbijemy na te dwa pałągi, kurde, odstające. Dzisiaj będę to zaślepiał. Bo już, kurde, zwracacie mi uwagę. Ja sam patrzeć na to nie mogę. Idę jeszcze rękę opłukać. I wypuszczamy te potwory pierzaste. Dobra, a wy, jeżeli jesteście tutaj nowi, słuchajcie, musicie wiedzieć jedno, że zacząłem vlogować pięć razy w tygodniu, także dajcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco, a my tymczasem lecimy, nie śpimy. Wypuszczamy najpierw kury i indyki, a za chwilę jeszcze wypuścimy kaczki. Dalej, ferajna wyłazić. Kaczki są tam. Kury, widzicie, lekko zdegustowane. Indyki się cieszą, bo lubią kapustę. Ale kuraki, no, spodziewały się czegoś innego. Codziennie tutaj są takie gotowane warzywka, mięsko. A dzisiaj, drodzy państwo, całkiem inny klimat. Ale o to chodzi, żeby je tutaj przeczyścić. Ta kapusta im tam, kurde, takie gazy wyprodukuje. One wszystko wypierdzą, co mają. <laughs> Kurde, a ja nie mam wkrętarki, bo zawsze tu otwieram wkrętarką. Tu jest na taką śrubkę. I teraz będę kręcił tą śrubkę, nie? Ludzie kochani, czekajcie chwilę. Wczoraj wieczorem tu też tą yy, tymi kombinerkami, żem kręcił po ciemku, myślałem, że mnie szlak trafi. A te gęsi kaczki się tak drą, jedną wielką presję na mnie wywierają. Śmieszne mam to zamykanie, nie? Już tyle czasu tutaj to mam i śmierdzi się po prostu zrobić inne. Kurde, jak się dzisiaj wezmę za siebie, to zobaczycie.
No, dalej, brudasy cholerne. Te gęsi jak się drą. No ale jest to jakaś ozdoba tego podwórka. Ja ogólnie mam je na sprzedaż. Jeżeli chcecie, mogę wam sprzedać dwie białe i parkę garbonosych. No, ci tu powyłazili jeszcze trochę, też przyzwyczajeni, że ostatnimi czasy tutaj po prostu było sypane tej pszenicy. One się domagają. No niestety, dzisiaj na śniadanie macie tylko kapustę i dynię, a w takiej porze obiadowej dostaniecie bardziej treściwą tą pszenicę właśnie. Dobra, tu trzeba poroztwierać. Jak to wygląda? W miarę wygląda jak na, jak na to, że trzy dni temu było sprzątane. Ale te wasze dziuple już trochę obombane. Cholera jasna. Aj, obowiązki, obowiązki, dzień jak co dzień, drodzy państwo. No, widzę, szatkuje ten gąsior tą kapustę tam na współę z tą gąską Gosią i jej córką. Kurde, dzieje się, dzieje. Ale chyba mi jednej gęsi brakuje. Czekaj. A nie, dobrze. Myślałem, Marysia, że brakuje jednej gęsi, bo gąska Gosia jest dzisiaj taka brudna, że żem jej nie poznał. Zobacz. Łazi w tej ślumpie, cholera jedna.
No powiem wam, ładnie się prezentujecie na tle tej zielonej kapusty. Ładnie, ładnie.
Idę was tu trochę z bliska jeszcze pokazać. O ile będzie co.
Dobra, te brązowe kurki fajnie wypadają.
Tam się coś dzieje. Tu Józek, kurna, skacze jak pajączek bez rączek. Dobra, indory, indyki. Szlachtują. Indory i indyczki, czarny kogucik.
Podrabiany Ayam Cemani. On gdzieś tam geny zgubił po drodze. Nie jest do końca taki czarny. Widzi, widzicie go? No, tu jeszcze kacze towarzystwo przyszło dominować tam kapustę. Dobrze. Tu szarego zbiórka i jedziemy. Ja wam pomogę.
Dobra, gęgawy widzę zdegustowane tą sytuacją, że nie znalazły tam nic do jedzenia. Wracają tutaj do tej macierzy. One jednak stwierdziły, że dobra, diabeł w biedzie muchy żre, no to jak nie ma gospodarzu nic lepszego dzisiaj, to okej, będziemy tą kapustę wyżerać tak, jak żeś nam tu zalecił. <laughs> No i tak jak powiedziałem, tak też jest.
Powoli trzeba wstać, żeby ich po prostu nie spłoszyć. Ta gęsia rodzinka, mimo tego, że robi taki jeden wielki jazgot,
to ładnie się prezentują przy tym jedzeniu, ładnie. Gąska Gosia cała brudna, to jest taka brudaska. Ale ta jej córka O kurde, czekajcie. Muszę wziąć trochę tlenu. <laughs> Idź mi stąd. Bożem się zapowietrzył tym gadaniem. No idź mi stąd, mówię. Córka gąski Gosi nie jest taka brudaska. Ona widzi, że ta matka jest nie do końca. Ona jest taka ślundra. I ona się nauczyła po błędach tej matki, że trzeba chyba bardziej o higienę dbać. Ignacy, co ty na to powiesz, chłopcze kochany?
Zobacz, jak tu szarżują te smoki.
I ja myślałem, że wy będziecie tutaj bardziej zdegustowani tym jedzeniem, ale jednak chyba wam się podoba. <laughs> Coś innego, nie? Ej, ty, kurna Ignacego w dupsko dziobnął? Żun tak podskoczył?
Po, wszyscy Ignacego przeganiają.
No idź mi stąd, kurna. Wanda!
Zobacz, jak mordują tą kapustę.
No, gęś to ma siłę w dziobie. Powiem wam, że jak na jajach siedziała i tam sprawdzałem, podświetlałem, czy tam życie się narodzi, czy nie. No to kurde, jakżem w palucha został ugryziony, to nie było tak miło. Ej, a może zaszalejmy? Ja bym tutaj dzisiaj kozy do was wpuścił, co? Tylko muszę furtkę zamknąć, jedną i drugą. Dali, kto się nie załapie, ten zostaje na zewnątrz. Na ten czas koziej obecności tutaj. I jeszcze tą bramkę. Idź no kurde Grażyna, bo będziesz jeszcze bardziej garbata. Nie to, że cię nadepnęli tam w tej wylęgarni, garbata łazisz, to jeszcze za chwilę będziesz z drugiej strony wygięta. No chodźcie, chodźcie. Chodź, chodź. Biegną dwie, matka i córka. Jaruś za nimi. Ledwo zakręt wyrobił. Marysia, Franuś. No i Matylda i dzieci jeszcze zostały. Ale one, widzę, mają lekko swój świat. Ty niestety, Małgośku, będziesz musiała tutaj zostać, wiesz? Bo ty jesteś niebezpieczna dla otoczenia i dla samej siebie nawet niekiedy. Ale ptasiory nie miały wyłazić. Dobra, Matylda przyszła, Piotruś i Justysia. Ej, mi się... Idź no, Gośka. Mi się dzisiaj śniło, teraz mi się przypomniało, że żebym tą Justysię nieżywą znalazł. Boże, jakie ja koszmary muszę przechodzić. A właśnie, bo ja kurczę... Dobra, kozy wpuściłem, a to im chciałem dać. Takie obierki, trochę sałatki niezjedzonej z urodzin. No to dobra. Szybki rzut oka na te koźlaki tutaj, a ja idę do Małgochy. Będę wam robił może takie przeskoki. Chwilę tu, a chwilę tam u niej. Kurde, te koczkodany tam wydziwiają coś.
A bo dobra, już otworzę wam te drzwi, niech się tu dzieje co chce. Chodź, Gosiaczku, zobacz co ja mam dla ciebie. Sałata lodowa, ogórka, paprykę, witamina C dla tego dzieciątka twojego, co go w brzuchu masz. No mam nadzieję, że masz więcej jak jednego, nie? Ja mam nadzieję, że to wykrakam. Mówiąc to co chwilę, powtarzając to co odcinek, mam nadzieję, że to po prostu yy, no wykrakam, no. Jak mam to powiedzieć? Czekaj, a cebulki? Czy ty cebulki trochę zjesz? Ha? Nie? Ogóreczka? Dobra, tu wyżeraj, bo ty musisz mieć całą michę przed sobą. Patrz ty! Jak powyłazili. Bandyci tą trawę zamordują, zanim ona zdąży, kurczę, bakcyla załapać. Do życia. Na gęsto, a nie tak przerzedzona. A wy co? Dajecie sobie radę tu? Jaruś, pamiętaj, że jesteś tam na podglądzie. No fajnie, fajnie, zamieniliście się miejscami. Kozy wyżerają tu kapustę i dynię. <clears throat> A na kozim pastwisku ptaszyska rządzą. Dalej, Gosiaczku, jedz, jedz, jedz.
Albo wiesz co?
Tu ci sypnę do tego korytka twojego. Oj, przepraszam za hałas. No i tu wciągaj, a ja idę tam, bo kurde ci mówię. Ciężko zapanować tu nad tym wszystkim po prostu. Tu trzeba zobaczyć, czy się to wszystko nagrywa.
Nagrywa. A ile jeszcze sekund się będzie nagrywać? Chwilę. Dobra, trzeba nowe ujęcie zrobić.
Kacze chyba sprzedałem z dziesięć, ale nadal jest hałas. Wy kurde krzykaczki jedne. Słuchajcie, aha, bo mi się zapomniało. Dzisiaj jest odcinek taki, że my będziemy jechali do schroniska, o ile to wypali. No, jeżeli tytuł taki jest, to znaczy, że to wypaliło. Ale póki co właśnie te koźlaki, te ptasioraki tu wam pokazuję, nie? Wiecie, o co chodzi? W ogóle tam widzę wróble się pojawiły. Wróbli nie było, bo chyba Maciuś i kocia banda wszystko wybiły. Ale widzę, pojawiły się z powrotem chyba. Z Afryki to przyjechało jakieś na wymianę. Z tego, z Exodusa, nie? Czy z Pegasusa? Jak to tam jest? <laughs> Dobra, Jaruś, trochę się jeszcze najecie tej kapusty i będziecie ciągnąć stąd. Bo wy później macie luźne sranie. Nie, że luźne, ale te kulki są takie miękkie, takie roztopiona czekolada taka. Wiecie, o co chodzi? Takie orzeszki czekoladowe roztopione. Dostojewski, ciągnij tam, ciągnij tam z powrotem. Tam, tam, dali, dali.
Wszyscy won! Wszyscy won! Jak tam ci się podoba tutaj? Tam masz nawet prażony słonecznik, dziewczyno, w tej sałatce. I no jedz. I serek kozi nawet tam jest, to dopiero ci będzie smakowało.
Pokaż no mi, Jaruś, ty mój kozi synku. <laughs>
Czy to ci smakuje?
Chyba ci smakuje, nie? Ładnie razem wyżerasz z tą Marysią, nawet jej nie przeganiasz. Ona na trzech nogach, kurna, stoi.
Nawet utrzymuje, nie? Równowagę. Patrz, aż jej dupa podnosi się do góry. Ona jakby nie miała drugiej tylnej nogi, to ona by chyba na przednich chodziła. Widziałem takie psy albo świnki wietnamskie, że się to urodziło takie genetycznie skrzywdzone, bez tylnych nóg i to na przednich łaziło. Tak dupę u góry miało i tak szło. Czego się, Gosia, drzesz? Przy tym śniadaniu nie może być chociaż jeden dzień tu, kurna, spokój?
A Piotruś nawet przyszedł z mamusią wyżerać, ale mamusia teraz chwilę tam poszła do kapusty.
Z Franusiem, z tym swoim chłopakiem. Ona se małego wzięła. Tak jak u ludzi, nie? Też niekiedy wielka baba, a małego chłopa weźmie, nie? <laughs> Jaruś, słyszysz, co ja gadam? Ludzie kochani, jak sąsiedzi to słyszą, to oni dopiero co o nas pomyślą, że tu jest kurna wariatkowo. Mnie kurde dzisiaj tak boli ząb, ale jako tako ta gadka mi chyba idzie, nie? Wziąłem kurczę dwa ketanole i jakoś funkcjonuje, ale miałem taki po prostu yy, kryzys rano, że myślałem, że se tego zęba wyrwę, wiesz, Renatka, i że będę miał tyle zębów, co ty. Czyli trzy, bo mam cztery, nie? <laughs> Zastanawiam się, nie? Czego ty tu tańczysz, kurna, przy tej misce? Pióra zgubiłaś? Na zimę? Zmieniasz, kurna, kożuch? Czy o co ci chodzi? Niektóre kury tak się pierzą, nie? Niektóre takie przyjechały, niektóre się takie zrobiły, a niektóre to było trzeba w ogóle ogolić im, kurna, łby, wyskubać pióra z głowy i maścią smarować, bo to świerzbowca miało na głowie. Teresa tak miała. Pamiętacie Teresę z poprzednich odcinków? Ja mówiłem, Teresa, ty znowu od fryzjera wróciłaś, trwało masz zrobioną taką kurna na lakier fry fryzurę. To ja musiałem ją całą obskubać. Ten Dawidek też był taki, kurczę, cały w świerzbowcu. No i ta Terenia gdzieś tu łazi, tylko kurde, ja nie mogę jej teraz dostrzec wzrokiem.
Ej, ale pędź mi stąd. Wy dobrze tutaj obczaiłyście do tej pszenicy, a tu pusto w środku. Ile to zostało, ludzie kochani? Kurde.
No pędź, no patrz.
No nie, nie rozumiesz, że ta miska się rusza i na niej nie ustoisz?
Kurde. Dalej w ogóle koźlaki robią odlot.
Odlot stąd robicie. Tą kamerę lokuję tu.
I szybka akcja i wy robicie naprawdę wylot stąd. Dalej. Pszt. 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 Na pewno nie będziecie chcieć, na pewno Jaruś będzie mnie oblatywał dookoła. Dalej. Do siebie. Pszt. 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 Piotruś. <laughs> Maluszku. Leć tam, leć. Bo już za, za długo to wszystko tu trwa. Wy też nie możecie na takim mokrym żarciu być. Jeszcze kto nam został tutaj do wygonienia? Justynka. I... I ta Renatka bezzębna. Chodź, Renatku, tu. Renatko. Łe, kurde, czekaj. No pomału. Ty mnie tak prowadzisz? Ja z nią wchodziłem w ogóle wczoraj na smyczy z tyłu na pastwisku. I powiem wam, fajnie było. A co to małą Justysię, kto ją teraz łapie? Chwilę ją tu jeszcze zostawimy.
Dobra, tu masz jeszcze sianka. Bo powiedzą niektórzy, że ci siana nie dałem, że ty tylko jesz takie kurde jak świnia. O!
Masz tutaj.
Myszko mała.
Może i siatkę zażarła, widzę już do końca. Tak jak wisiała wczoraj na jednym włosku, to teraz leży tam. I jeszcze mi powiedz może, że ty to za chwilę zeźresz i się udusisz. Albo poronisz. Boże, co za kłeza. Jasny gwint, to jej trzeba jeszcze tu odwiązać. I koniec, Gosia, jesteś szkodnik i ty się normalnie nie nadajesz do współpracy ani z kozami, ani z ludźmi. Kozy ganiasz, trykasz, a ludzi psychicznie gnębisz i żresz po palcach. Jestem jeszcze tutaj u tych hej, karzełków i taki ziomek jedzie do nowej chaty. Po jakie ma te łapcie. Tu cię pakujemy w karton i wio do busa na pakę. Jutro jesteś w nowej chacie. Dobra, geniu tu został zapakowany. Jedziemy z nim na pocztę. Ciśniemy. Tu zamkniemy. Dobra. Let's go. Come on, ça va. Lecimy na tą pocztę. Mam nadzieję, że nie będzie ludzi. Bo kurde, ostatnio się nadziałem trochę i musiałem czekać. A, powiem wam, że coraz bardziej czuć taki chłód, takie powietrze już, no, zimowe, antarktyczne wręcz bym powiedział momentami. Dobra, jak tu sytuacja wygląda?
Mm, nie za ciekawie. Dzień dobry.
Twenty minutes later.
Nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy byłem tak długo na poczcie, ale w tym roku to na pewno nie. Masakra. Z pół godziny co najmniej. Ale ptak jest wysłany i okej. Tu jakie kurna pakunki. Słuchajcie, dowiedziałem się przed chwilą, że nie da rady, żebym pojechał. Dobry? Żebym pojechał po tego psa. Bo pani z przytuliska ma jakiś wyjazd. No i dupa, także ja jadę do chaty. Jeszcze tam koziołki pogłaskamy trochę i te koźlątka. Ech. I tyle, bo kurde co, i tego psa najwyżej weźmiemy jutro.
Ja wszystko rozumiem, ale wy nie rozumiecie jednego, że dzisiaj jest głodówka.
I żarcie będzie dopiero za dwie godziny pszenicy. Słuchajcie, wróciłem z tej poczty, chciałem wam pokazać jeszcze tylko tyle, ile wczoraj od tego gospodarza tam przywiozłem z odzysku takich różnych desek, kołków. Może zrobimy na takich nogach okrągłych, na tych belach kurniczek jakiś dla tych karzełków łapciatych albo coś. I też tam była taka saletra amonowa. Nawóz, nie? Wiecie, o co chodzi? Będziemy najwyżej tam sypać na tą łąkę z tyłu i na wiosnę nam elegancko wszystko urośnie. Tu są kurde wszyscy głodni, patrz jak lecą za mną. Ludzie kochani. A tu? Czekaj.
Ej, kaczki! Kąpać mi się tu, a nie drzeć te pyski. Ludzie, jak to się drze.
Dobra, czekaj, ja tu przez te trzciny idę, drodzy państwo, jeszcze tutaj u nas już w ogóle powoli się ciemno robi. Słuchajcie, taki był to oto odcinek. Niestety nie udało mi się po tego pieska pojechać do schroniska, ale jutro...
Na jutro jestem umówiony, Gosia, wiesz? Nie wy, kozia banda, wiecie? W białych klapeczkach przyszedłem do was po tych gównach tu, kurde.
Pochodzić trochę, nie? Najlepiej to na boso by się po takim czymś chodziło.
Po prostu odnowa biologiczna, Gosia, by to była, nie?
Dobra, koźlaki, idę wam jeszcze jabłko dać, a wy, drodzy ludzie, to słuchajcie, ja teraz skończę ten odcinek. Widzimy się jutro, a jutro spacerek z pieskiem ze schroniska, żeby mu troszeczkę odciążyć tego klatkowego życia.
Gośka, ty głodomorze.
Peace.